Ano, dzień dobry, witam serdecznie, Transport Fever 2 po przerwie. Witam serdecznie. Dzisiaj zajmujemy się, prawda, rozbudową naszych komunikacji i w ogóle wszystkiego. A czym się na początku zajmiemy? Zajmiemy się cegłami. Mam taki plan, żeby tutaj sobie doprowadzić ten kamieniołom tutaj doprowadzić sobie jakąś drogę, może naokoło, żeby tej góry tutaj nie psuć, naokoło i tutaj dostarczać cegły. I byśmy sobie dojechali, znaczy dojechali, wzięlibyśmy sobie pociąga, pociąg by sobie jeździł tutaj o dotąd. Swoją drogą tutaj można wiele rzeczy rozbudować, w sensie można tutaj farmy dostawić jakby dworce do farmy, no różne tutaj rzeczy można robić. Mi się wydaje, że niedługo tutaj do tych chlebków, właściwie to w sumie dzisiaj można zrobić, do tych tutaj jakby chlebków sobie dostarczyć. Chyba że tu jest jeszcze jakiś inny zakład przetwórstwa spożywczego. Ale ja chyba żadnego takiego tutaj nie widzę. Dobra, zajmijmy się tymi cegłami. Zrobimy sobie taką drogę autostradową, tylko czekajcie, bo ja nie pamiętam jakby, czemu ja tu mam takie tylko ulice. A dobra, tu mam ulicę, okej. Bo ja już nie pamiętam. Nie pamiętam jakby... A dobra, to trzeba trzymać, Jezus. Zapomniałem, jak się gra w Transport Fever. W Transport Fevera, jak się gra. Nie, czekajcie. Weź mi to, gościu, zmniejsz. Tramwaj 1, bardzo zły stan. No cóż, to trzeba będzie go... Trzeba będzie go zamienić. Dobra. Tutaj sobie doróbmy taką drogę. Tu w sumie też. Dobra. I teraz tak, jakbyśmy mogli to tutaj zahaczyć.
Bo stąd trzeba gdzieś te cegły zacząć dostarczać. Do jakich miast by można? Do Market Drayton. Czy Market Drayton ma cegły? Ma cegły. Ale nie ma tych cegieł jakoś dużo. Stalham by mogło mieć w sumie cegły. Mogłoby dostać. Albo i Morpeth, bo Morpeth nie ma kompletnie cegieł. Dlatego myślę, że do nich będziemy dostarczać i do Stalham. Chociaż w sumie z Stalham to można z tej fabryki. Można do Morpeth i do, nie wiem, Ulverston. Ulverston ma mega mało. Chociaż nie, na razie tylko do Morpeth zróbmy to. Dobra, postawmy sobie taki dworzec towarowy. Niech będzie długi, żeby nam to tutaj, prawda, robiło. No, robiło, robiło i w ogóle. Dobra. Tory. Jakby to tu podłączyć dobrze? Nie wiem, ale my to do Morpeth dostarczamy, tak? Dobra, to w sumie pójdźmy po taniości. Po prostu zróbmy tutaj taki tor. Tutaj sobie zróbmy coś takiego. I po prostu tutaj sobie podepnijmy taki tor. I w sumie tyle. Zróbmy tu jeszcze. Czekajcie, jak to złapać tutaj. O, rozjazd krzyżowy podwójny. I teraz trzeba będzie jeszcze tutaj zrobić rozjazd. Taki o. Taki rozjazd. Tutaj. O. Tu będzie perfekto. Kurde. O. No mega. Nie, komicznie to troszeczkę wygląda, ale niech będzie ok, ok. Dobra, i teraz tutaj tak. To sobie tutaj podłączymy. No do 50 na godzinę, ale przynajmniej tu już sobie pełną prostą podjedzie. Na pełnym gazie. I teraz tak, skonfiguruj stację.
Zrobimy tutaj tor. Tutaj drugi tor i tutaj budynki towarowe. Nie, perony. Najpierw peron towarowy i teraz budynek towarowy. Nie ma to znaczenia jaki. Kompletnie. Bo to w sumie nie ma znaczenia. Po prostu niech będzie, ale czekaj, bo mi tutaj nie dało peronu. O, dziękuję. Potrzebny sobie drogę zwykłą drogę. Dobra. No i co? No i mamy to chyba, nie? Dobra. Teraz tak. Musimy zbudować tutaj jakąś skromną zajezdnię. Tutaj zbudujmy. Tak. Musimy jeszcze to. No, te pętle takie. Stacje ciężarówek. Dobra, tutaj jedna, tutaj druga. Ogólnie tak wam przypomnę, że możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Wtedy będzie mi bardzo miło. Dobra, kup pojazdy. To wiezie cegły, ale nie, wiezie to. Ale dobra, jakieś większe może? Prędkość ładowania to ma większe. No niby to jest... Nie, to chyba. Do 2010 to kupujemy. Kupimy tak z 10. Wszystkie weźmiemy na nową linię. Ciężarówki C kamień 1. Nie jest ciężarówki kamień a dobra, to kamień 3. Dobra. Dobra, niech sobie tu jedzie. Mam nadzieję, że to coś tutaj będzie dawać. Powiększmy sobie ten peron trochę. Nie, coś tu jest, coś tu jest. Może to będzie działać. I teraz ciapciąg, o Jezus, Discord, przepraszam, cięcie. Dobra, widzowie, już jesteśmy. No, troszeczkę <laughs> przypłynęło pieniążków, ale to tam przymknijmy oko. Budujemy dalej tutaj stację.
Tak, stację. Dobra, zróbmy coś takiego. Po prostu. Po prostu coś takiego. Sobie wklejmy ten tor. Tu sobie zróbmy rozjazd i po prostu będzie to działało. Tu sobie zróbmy tak. Ale tak nie może niestety, ale tak może. I tutaj tak. No i jest wszystko fajnie. Dobra. Tu nam dostarcza te cegły. No w miarę dostarcza. Jest tutaj ciężarówka. Ciężarówki no się zapełniają praktycznie do pełna. Może nie wszystkie, ale większość. Także myślę, że można kupić pociąg. Tylko gdzie my mamy zajezdnię ciapciągową? Tu gdzieś chyba była. O, tu jest, dobra. Kup pojazdy. I teraz tak. Kupmy sobie najdroższy. Co my się będziemy w tańcu bawić? Albo kupmy, nie, spalinowe są słabe, parowe są słabe. Kupmy sobie tego. Kupmy najlepsze wagony z cegłami. Pojemność, nie no, mniejsza. Później zwiększymy. Najwyżej. Stąd, prawda, tutaj. Jak to nie można znaleźć trasy? Gdzie ci trasy nie znajduję? Jedziesz tu normalnie, tu sobie jedziesz, tutaj, tutaj, tutaj. Tu sobie skręcasz i tutaj. Nie wiem, jest git wszystko. Pociąg cegły do Morpew. Wszystko jest git. Masz trasę, masz. Tu jak zwykle jest multum tego. Ale dobra. Sprawdźmy, czy to coś tutaj będzie wytwarzać. Bo póki co to nic nie ma. Ale no, zobaczymy jak będzie. Dobra widzowie, bo my tu musimy robić, nie? Dobra robota i bomboklata. Dobra, co my mieliśmy tu robić? To mamy zrobione. Musimy jeszcze zrobić linię stąd jakby tutaj. Po prostu postawimy tutaj sobie przystanek.
I jeszcze tutaj postawimy. Zajezdnia tu jest, chyba gdzieś tu jest. Kup pojazdy. Myślę, że taka ciężarówka, trzy ciężarówki będą git. Po prostu robimy tutaj linię stąd, tu i tu. Dobra, okrężnie jedzie, trudno. Dobra. Jak to już mamy zrobione, to co teraz można by zrobić? Można by tutaj dostarczyć więcej tych chlebków stąd. I to bym zrobił akurat ciężarówkami, bo trochę by tu były pogmatwane tory. Bardzo pogmatwane by były tu tory. Stąd jakoś tu wcisnąć się, tu się wcisnąć, tu się wcisnąć. No, średnio by to wyszło. Dlatego weźmiemy sobie taką oto piękną drogę. I niech ona sobie wyjedzie gdzieś stąd. Ojojoj, nie tak. Dobra, prosto. Po prostu prosto. I teraz zakrętem. Ale niech sobie... Ojojoj. Nie, niech sobie podjedzie lekko do góry. O, widzę, że to będzie trudne zadanie. A nie, po prostu pociąg był XD. No i oczywiście high quality. O. Dobra, tutaj mościk. Nie no. Mega. A tu niech będzie nasyp w sumie. Może tu być nasyp. I teraz tutaj gdzieś tak sobie wyjedziemy. Most ja chcę ten. Dobra, i teraz tutaj sobie wyjeżdżamy dotąd. Dobra. Jeszcze, żeby to jakoś wyglądało, to przeprowadźmy jeszcze tą drogę tutaj dotąd. O. Dobra. Mamy tutaj drogę. Tutaj w sumie nie trzeba, no niech sobie tymi uliczkami jeżdżą. Nie mam z tym jakiegoś problemu, żeby tutaj sobie jechali uliczkami takimi. Dobra, nie usunęliśmy pola, to jest najważniejsze, żeby pól nie usuwać. Dobra, tu, teraz tutaj i tutaj. Ok.
Tutaj to sobie będzie dostarczać. To w sumie zróbmy tutaj taki przystaneczek, który będzie dostarczał, do którego jakby dostarczymy to. Dobra, i teraz kupmy sobie w sumie tutaj busiki. Wszystkie towary. Kupmy tyle w sumie. Nowa linia. I teraz tak. Jedziemy sobie stąd. Tu, tu i tu. Dobra. 2. Nie, zboże 3. Dobra. Mamy to. Mamy, prawda, tutaj piękne... Pokaż mnie to, prawda, piękną tutaj ulicę. Piękną tutaj drogę szybkiego ruchu w sumie, którą można sobie szybko jechać. O, ktoś też z niej korzysta, więc w sumie fajnie, że to nie będzie tylko do użytku dla ciężarówek, ale też dla jakichś innych osób. Może to gdzieś rozbudujemy tutaj albo właśnie, jak to sobie tu dojeżdża do Morpeth, to weźmy sobie tą ulicę dalej, przeprowadźmy do, prawda, Morpeth. Tylko że tutaj już dwupasmówkę, bo nie stać nas. Nie stać nas, ale nie aż tak. Dobra, tutaj wielki most, bo nas stać. Nie stać nas na <laughs> czteropasmową drogę, ale na gigantyczny wiadukt to już oczywiście. No. Nie, maśnie to wygląda. Jeszcze przede wszystkim, jak widać, że... No nie, w sumie trakcja... Nie, w sumie dobra. Nie ma lipy, ale... Trochę boli, że te słupy trzymające tą sieć to się wbijają w to. W sensie jakby tu ta sieć się tu wbija i to... Ach, może w trójce coś lepszego będzie. Dobra. Mamy tutaj zboże. Pokazuje, że jest. Że robią chłopaki. Chłopaki dobrze robią. Jedno zboże. A tu jest 0. Tu jest 0. Za dużo ciężarówek chyba. Takie mam wrażenie, że troszeczkę ciężarówek powinno iść do eksmisji. Nie wiem, myślę, że tak 5 nie, 5 to nie. 3 na sprzedaż. Żeby to po prostu było. Chociaż w sumie teraz to już jest sporo, jak tych ciężarówek tu nie ma, ale no to nie są jakieś kokosy. To nie jest jakoś wybitnie dużo. Jakoś wybitnie dużo to nie jest. Nie oszukujmy się. Powiększymy tutaj na zboże. Tam powiększyliśmy, tu nie powiększymy, no bo pole zepsujemy. Więc tutaj tego nie tykamy. No i zobaczymy, jak to się rozwinie. Póki co coś tam chyba dostarcza do tych chlebków. A to ma w ogóle zasięg. Ma z tym zasięg. Dobra, to się tu dostarcza. Dobra. No to najważniejsze. Tu jest strasznie dużo tego. O, tu by się przydało więcej ciężarówek. A jaka tu jest linia? Ciężarówki zboże 2 właśnie. I tutaj to my sobie dokupimy tych ciężarówek. Te w sumie sobie kupmy. Tyle by ich się aż przydało. Ciężarówki zboże 2. Idziecie tam i macie mi tu kurde robić. Macie mi tu kurde brać to, bo serio, to jest strasznie dużo tego. To jest 180. Tu w ogóle jest więcej, 220, no sporo jest tego. Nawet jak se dostawię tutaj, to widzicie, tego jest jeszcze, jeszcze więcej, nie? Dlatego tu tutaj musi zacząć brać to. A tu to musi zacząć robić. Ja myślę, że to kwestia czasu, aż tu będzie więcej tego, aż tu będzie trzeba dokupywać ciężarówki. Ale no mówię, trzeba poczekać troszeczkę na to i będzie git. Dobra, ale wiecie co? Ja tu bym tą drogę tu przerobił. Bo ona mi tu kurde się nie podoba. Tak wyjeżdża niefajnie. Weźmy już tą większą sobie. Niech ona sobie pod jakimś takim fajnym kątem sobie wyjedzie. Weź mi tu, o. Prosty zakręt, o. Dobra, już nie będziemy, kurde, kombinować. Zwykły przejazd kolejowy. No, tylko jakby było pod prostym kątem. W sumie taki zakręt, o. Właśnie taki, o. Dobra, i niech sobie tu leci gra. W sumie weźmy sobie czas delikatnie do przodu, bo mamy dopiero 67, a my tu już mamy sporo zrobione. W sumie weźmy szybko ten czas. W miarę.
Żeby coś tam nam do przodu poszło. Dobra, zaczyna to coś tutaj produkować i może nie jest to jakoś dużo, chociaż w sumie no te ciężarówki w miarę się zapełniają, więc w sumie póki co jest dobrze. Póki co jest dobrze, jak na tyle ciężarówek, no. Także teraz tak, czym by tu można się dalej zająć? Nie wiem. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu by można paliwko zrobić w sumie, ale to póki co chyba nie. Fabryka maszyn. Co potrzebujemy do fabryki maszyn? Potrzebujemy drewno i jakieś schodki. Schodki się z czego robi? Schodki się robi z... Schodki się robi z tych dwóch. Tych. Dobra, tu mamy te dwa. To robimy ciężarówki, widzowie. Robimy ciężarówki na te takie maszyny, no maszyny. I tutaj pociąg. Tutaj stąd do tutaj pociąg. Ale przy okazji, jak już pociągi, to sobie zróbmy sobie linię nową. Brand new. O, niemożliwe. Niemożliwe do zrobienia. Wszystko jest możliwe, gościu. Te diaksy zaraz tam mogą być. Jak zbyt duże nachylenie? No co ty mi tu, gościu, gadasz? Jak tu, to nie. Jak tu, to tak. Dobra. Tu pyk. Dobra, oczywiście. Transport Fever 2 problemy Najmana. Także no. Dobra, mieliśmy do Stourport on Severn. Dobra. Po prostu masny tor. Prosty. I tutaj stacja kolejowa. Od strony mieszkalnej w sumie. Niech będzie. Dwa tory. No i 240 metrów wysokich prędkości. O, Boeing 737. Dzień dobry. Dzień dobry, witam pana Boeinga. Dobra, i tutaj, prawda, krzyżak.
Dobra. I teraz tak. To trzeba jakoś w ten sposób tutaj połączyć. Takim torem i takim torem. No i teraz wystarczy poczekać, aż się gra zapisze i połączyć drugi tor. Tak, poproszę. No i dobra, mamy tą linię. Kupmy ciopciąga. Tylko że nam ciopciąg tu nie zawróci. No i kurczę, problem. Problem, który da się rozwiązać. Robimy coś takiego. Za 60 tysięcy. I teraz sobie tutaj po prostu podpinamy tor pod najlepszym kątem, jaki tylko istnieje. Nie no. Nie o, jest git. I teraz tak. Zespół trakcyjny kupmy. Kupmy zwykły zespół trakcyjny, to taki o. No i niech sobie jedzie na nowej linii. Severn. Dziwne te nazwy. Ale dobra, zobaczmy, co tutaj z ciopciągiem. Jak nam tu, koleżko, zarabiasz? Co? Nic na... Co? Czekaj, co? Excuse me, czemu tu nie ma pociągu? Ten pociąg jest w zajezdni, jedziesz na tą linię. Cegły do Morpew. A, bo nie można znaleźć trasy do przystanku. Aha. Nie, czekaj. Ty sobie siedzisz w tej zajezdni, jedziesz sobie tu. A, bo tu nie ma tego, dobra. Dobra. Czaję, czaję bazę. No i teraz się wysłał. Teraz się wysłał. Dobra, bo tu po prostu było potrzebne, prawda, nowe połączenie torowe. Nie, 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 Tutaj coś takiego, o. I tutaj dalej. Dobra, bo tu coś mi uniemożliwia budowę. Nie wiem, co jest z tym spowodowane. Ale nie uniemożliwia mi. Ale już mogę. Dobra, i ten pociąg się teraz wysłał, więc sobie tutaj jedzie. Minus 600 tysięcy na spokojnie. Dobra, i to zaczyna nam tutaj działać po coś. Więc w sumie jest git. To nam zaczyna też działać, bo tu jest sporo. Tu jest sporo, więc w sumie można by dokupić w końcu te ciężarówki tutaj. I tak właśnie zrobię. Dokupię kilka. Ciężarówki, zboże 3. Tak, zboże 3. Dobra, i teraz zajmujemy się, prawda, dalej tym. Ale zajmiemy się tym w kolejnym odcinku. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się, no i cześć.